Dom w Calpe poniżej miliona, z widokiem na morze, z dużą działką i z basenem. Czy to możliwe? Oczywiście, że tak. Dzisiaj przedstawiam Wam przepiękny dom z trzema sypialniami, z trzema łazienkami, osobną toaletą. Wszędzie mamy ogrzewanie, klimatyzację, przepiękny duży ogród, widok na morze, widok na góry, ale co tam, chodźcie zobaczyć ten dom. Ten cudowny dom z przepiękną duszą, kameralny, zaprasza Ciebie do tego, żebyś obserwował nasz kanał i zgłaszał się do nas, jeżeli będziesz chciał kupić taką bądź inną nieruchomość w Hiszpanii. Hiszpania czeka na Ciebie. Adios!